Przed nami mocno błotnisty kawałek. Już przejechałem część tego błota, ale chcemy pojechać do miejsca, gdzie będzie można zawrócić, żeby samochodu nie mordować tak bardzo. Bo to błotko to jednak jest wyzwanie dla nas, a jesteśmy sami, nie chcemy się za bardzo zakopać. Także trzymajcie kciuki, żebyśmy nie ugrzęźli w tym błocie i nie musieli wyciągać samochodu wyciągarką.
Bardzo się nie chcę zakopać.
No to hop, swobodnie, bo trochę jest z góry. Także będzie łatwiej też jechać. Po błotku z góry jest zawsze lepiej niż po błotku pod górkę jeszcze. Ale nierówności terenu to tutaj są po prostu gigantyczne. O, to chyba jeszcze jeden, ten ostatni taki nam został, zdaje się. O, teraz jeszcze chyba.
Najgorszy chyba. Mamy najgorsze błotko.
Dobra, trzymajcie kciuki, bo to chyba jest teraz najgorsze, ale damy radę. Sam samochód jest po prostu niezniszczalny. O, i to jest to, gdzie żeśmy zdecydowali.
Musi.
<laughs> O matko! Juuu! Daliśmy radę! Ale to jest Saigon.
Dobra, teraz zasłużyliśmy na...
<laughs> O, dobrze.
Dobrze, ja myślę, że zasłużyliśmy absolutnie na...
Już wyjedziemy z tego. Ale to był Saigon. Samochód jest po prostu mega, mega niezniszczalny. Uff. Dobrze.
Ja myślę, że ja idziemy w górę.
Udało się. Lukomir to wioska położona na wysokości 1495 metrów nad poziomem morza. Znalazła się na mapie turystycznej Bośni i Hercegowiny, gdy została ochrzczona mianem najbardziej odległej miejscowości w tym kraju. Do Lukomiru można dojechać tylko 7 miesięcy w roku. Życie w Lukomirze ponoć nie zmieniło się od wielu dekad, no może za wyjątkiem rosnącej ilości małych rodzinnych restauracji, gdzie można skosztować specjałów lokalnej kuchni. Po wybornym lunchu w Lukomirze ruszyliśmy dalej w drogę po malowniczej krainie, którą nazwaliśmy Górami Focaccia, ze względu na ich pofalowany teren przypominający nam ten włoski specjał.
Szparagi. Sztuczka, proszę bardzo.
Wieczorem, gdy już znaleźliśmy miejscówkę na wzgórzu na nocleg, Dominika przyrządziła przepyszną kolację o walorach smakowych porównywalnych z jagnięciną z Lukomiru.
Nie, może mężu wegetariańsko dzisiaj.
W Bośni nie można wegetariańsko.
Można, można.
Nie. To jest wbrew lokalnym zwyczajom.